Co to jest internet w gniazdku i jak to działa? Jest bardzo przydatny również, gdy zasięg domowej sieci Wi-Fi zawodzi. Wtedy warto spróbować rozwiązania, jakim jest internet w gniazdku. Jej zastosowanie umożliwia transmisję danych internetowych z użyciem istniejącej sieci energetycznej. Do transferu danych może być wykorzystane każde gniazdko elektryczne. Co jest potrzebne do takiej formy internetu? Co najmniej dwa adaptery w postaci urządzenia nadawczego oraz odbiorczego. Są one wyposażone w filtry, dzięki którym fale energetyczne o wysokiej częstotliwości mogą być odpowiednio filtrowane, modulowane i kodowane. Dochodzi do przekształcania sygnału analogowego w cyfrowy, co umożliwia dostarczanie internetu do komputera, telewizora, tabletu czy innych urządzeń z dostępem do sieci. Jak to zrobić? Należy zakupić dwa adaptery. Podłączyć jeden adapter do gniazdka elektrycznego i do internetu. W pierwszym dostępnym miejscu, na przykład przy wejściu do domu. Następnie należy włożyć odbiornik do innego gniazdka, na przykład na piętrze. W następnej kolejności należy podłączyć odbiornik do urządzenia końcowego, na przykład laptopa. Aby internet z gniazdka elektrycznego był szybki i stabilny, konieczne jest spełnienie kilku warunków do transferu danych. Do transferu danych najlepiej sprawdzają się sieci elektryczne zbudowane z trzyżyłowych obwodów elektrycznych. Istotne będzie również ich uziemienie, a także podłączenie do gniazdek znajdujących się na tej samej fazie. Do każdej fazy należy zastosować oddzielną parę nadajników i odbiorników. W celu zachowania wysokiej wydajności sieci należy podłączyć adaptery bezpośrednio do gniazdek. Nie należy korzystać w tym celu z list zasilających i przepięciowych ani z przedłużaczy. Internet z gniazdka elektrycznego nie będzie również działać właściwie, jeśli adaptery P L C znajdą się w pobliżu urządzeń pobierających sporo energii elektrycznej, na przykład lodówki, pralki, grzejniki czy piekarnik. Technologia wymaga w pobliżu posiadania dostępu do internetu, na przykład światłowodowego, L T E czy radiowego. Nie zastępuje więc tego typu łącz, lecz pozwala na rozszerzenie zasięgu internetu, aby działał niezawodnie w każdym pomieszczeniu, nawet w przypadku sporej odległości pomiędzy nadajnikiem a urządzeniem docelowym. Internet z gniazdka elektrycznego to warte uwagi rozwiązanie, zwłaszcza dla tych użytkowników, którzy nie są zadowoleni z zasięgu domowej sieci Wi-Fi lub mają możliwość umieszczenia nadajnika w odległej zabezpieczonej skrzynce, z której jest wyprowadzony dedykowany kabel elektryczny. Przewaga internetu po kablu nad Wi-Fi wiąże się również z bezpieczeństwem. Uzyskanie nieautoryzowanego dostępu do sieci przez osoby postronne jest w tym przypadku utrudnione, ponieważ nowoczesne adaptery wykorzystują stodwudziestoośmiobitowe szyfrowanie. Internet w gniazdku to takie rozwiązanie pozwalające uniknąć niedogodności związanych z rozbudową sieci kablowej. Zapewnienie szybkiego i stabilnego łącza w całym domu wymaga ciągnięcia przewodów, co zwykle wiąże się z koniecznością wiercenia ścian czy stropów. W jaki sposób to działa? Transfer danych odbywa się przy wykorzystaniu obwodów elektrycznych, które mają trzy przewody: fazowy, neutralny, ochronny. Technologia umożliwia przesyłanie danych pomiędzy gniazdkami w standardach, nawet do tego, by osiągnąć możliwość gry online lub transmisji H D. Można w ten sposób podłączyć większą ilość urządzeń. Jak wygląda kwestia parametrów i ustawień takiego rozwiązania?
Maksymalna prędkość do pięciuset megabitów. Bardzo prosta instalacja, wystarczy podłączyć jeden adapter do gniazda sieciowego i routera, a następnie podłączyć drugi adapter do urządzenia wymagającego dostępu do internetu. Istnieje możliwość zabezpieczenia dostępu do sieci dla osób niepożądanych. Wybrane modele adapterów nie blokują gniazdka elektrycznego, ponieważ posiadają zintegrowane gniazdka. Od dwustu megabajtów do pięciuset megabajtów na sekundę. Zasięg zbudowanych w ten sposób sieci komputerowych może wynosić nawet dwieście do trzystu metrów.
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us. Could, could, could be us.